Katarzyna Kurek, witam w środę dwudziestego drugiego maja i zapraszam na Telefakty.
My chcemy zachęcać tym projektem do właśnie tego, żeby brać odpowiedzialność za siebie.
Mamy zdolne bestie.
Ja bym chciał być bramkarzem.
Kim chcą być, jak dorosną?
Tworzenie krzemiennego szlaku to jest niesamowita możliwość dla wszelkich rowerzystów, pasjonatów kolarstwa.
Rowerem przez krzemienny szlak. Sezon rowerowy uważamy za otwarty. W sobotę oficjalnie otworzono krzemienny szlak. Ponad dwustu rowerzystów wyruszyło w drogę, a towarzyszył im Bartek Gębusia.
Jazda na rowerze staje się coraz bardziej popularna. Ludzie zamieniają samochody i inne środki komunikacji na rower, co korzystnie wpływa na zdrowie i środowisko. Od lat infrastruktura tras rowerowych w Polsce polepsza się i rozwija się, dzięki czemu bycie rowerzystą staje się coraz łatwiejsze i wygodniejsze.
Już od wielu lat jeździmy tymi trasami, więc dla nas wspaniałą ciekawostką było to, że pomimo tych znanych dróg, tych ścieżek, mogliśmy na przykład zaobserwować nowe miejsca historyczno-przyrodnicze, które, o których nie mieliśmy po prostu pojęcia. A dzięki temu wzbogaciliśmy naszą wiedzę i nasze wycieczki stały się ciekawsze.
Również w naszym regionie ta infrastruktura polepsza się. czterdzieści dwie trasy przez dziesięć gmin, ponad tysiąc kilometrów rowerowych ścieżek przebiegających przez najciekawsze miejsca w regionie. Tak prezentuje się Krzemienny Szlak, który w sobotę osiemnastego maja został oficjalnie otwarty.
Wymagało to takiej tytanicznej pracy, po pierwsze koncepcyjnej, po drugie znakarskiej, no i przede wszystkim pozwolenia, ponieważ są znaki klasyczne, takie P T T kowskie, ale są też znaki E dwadzieścia dwa B, te turystyczne, które na każdy taki znak musieliśmy mieć wypis z rejestru gruntów, oświadczenie właściciela o możliwości usytuowania takiego znaku. I jak to wszystko było spięte, to musieliśmy przygotować dla jednego i dla drugiego powiatu coś, co się nazywa organizacją ruchu drogowego, czyli cały plan organizacji ruchu, który został zatwierdzony przez Komisję Powiatową Ostrowiecką i Komisję Powiatową Lipską.
Krzemienny Szlak to nie tylko ścieżki rowerowe. Na każdej z tras znajdują się wiaty, w których można odpocząć, schronić się przed deszczem czy słońcem. Dodatkowo wiaty wyposażone są w przyborniki do serwisowania roweru. Dzięki specjalnej aplikacji mobilnej można łatwo zaplanować trasę na rowerową wyprawę.
Ta aplikacja, ona jest rozwiązaniem otwartym. My możemy tam dodawać nowe szlaki, możemy korygować trasy, możemy mm, do niej dopisywać różne funkcjonalności. I tak dzisiaj taką wartością dodaną jest to, że na przykład dojeżdżając do jakichś znanych miejsc historycznie, krajoznawczych, jak, takich z naszego regionu, dojeżdżając do tego punktu, Turysta może sobie na przykład przeczytać albo odsłuchać komunikat na temat tego miejsca.
W głowach pomysłodawców tego projektu rodzą się kolejne pomysły, aby urozmaicić i rozszerzyć rowerowe działania.
To jest dla nas pierwszy etap, chcemy ten szlak rozwijać, rozbudowywać, pielęgnować. Nawet dzisiaj mieliśmy taką drobną odprawę, jak dalej doprowadzić do sytuacji, żeby ten szlak po prostu był żywym organizmem, żeby ludzie mieli radość z uczestniczenia, przebywania, rowerowania, pedałowania na tym szlaku. W głowie rodzą się kolejne pomysły, dokładnie, bo i dla mnie nie jest to projekt, bo projekt się zaczyna i kończy i mamy wiele szlaków, które były sfinansowane ze środków z Unii Europejskiej i po ich sfinansowaniu o nich się po prostu zapomina, one przestają żyć. My chcemy, żeby ten szlak po prostu żył i to jest jakby na tym etapie nasze największe wyzwanie.
Krzemienny szlak to owoc pracy dziesiątek ludzi, poświęcenie czasu i energii. Przedsięwzięcie warte blisko czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych ma cieszyć rowerzystów i zachęcać turystów do odwiedzenia regionu świętokrzyskiego.
To był konkurs, który udowodnił, że mamy zdolne bestie. Poznaliśmy laureatów, którym serdecznie gratulujemy. Ich kreatywność i zaangażowanie przerosło oczekiwania organizatorów i opiekunów. Efekty swojej kilkumiesięcznej pracy zaprezentowali podczas finału projektu Zdolne Bestie.
Uczniowie mieli za zadanie samodzielnie zrealizować ten projekt, zaplanować przede wszystkim na początku i go zrealizować, więc nasz udział oczywiście, wsparcie jak najbardziej, natomiast same, same działania leżały po stronie uczniów.
Zgadza się, musiały się wykazać kreatywnością, pomysłowością, żeby to było w miarę ciekawe, interesujące i przede wszystkim dla społeczności lokalnej.
No, przedsiębiorczością przede wszystkim.
Też, prawda, tak, bo kosztorysy.
I zdyscyplinowaniem przede wszystkim.
Grupa z Kunowa dzięki swojemu pomysłowi chciała odświeżyć zapomniane tradycje, pokazać historię i kulturę regionu z nieco innej perspektywy.
To będzie projekt dotyczący właśnie naszego regionu, naszej kultury, historii i mamy nadzieję, że dużo wniesie do życia mieszkańców. W dzisiejszych czasach zanika ta historia jednak i głównie króluje internet, czego my chcemy właśnie udowodnić, że ta historia jest bardzo ważna i nasz region jest naprawdę warty tego, aby o nim opowiadać.
Uczniowie z Lipska wyszli z inicjatywą, która miała zintegrować pokolenia dzięki wspólnej zabawie.
Stwierdziliśmy, że to będzie dobry pomysł, ponieważ mm, naszym zadaniem była organizacja y, jakiejś imprezy w plenerze i to było pierwsze, co nam w zasadzie przyszło do głowy. Stwierdziliśmy, że to jest dobry pomysł, bo praca z dziećmi jest jakby dla całej naszej grupy mm, czymś dobrym.
Drużyna ze szkoły podstawowej numer jeden imienia Krzysztofa Szydłowieckiego w Ćmielowie zajęła pierwsze miejsce. Według opiekunów grup, którzy jednocześnie byli jurorami, naukowy miszmasz, czyli połączenie doświadczeń chemicznych i fizycznych ze zdrowym stylem życia, okazał się najlepszy.
Podsumowaniem naszego projektu będzie gra terenowa, czyli tak zwane podchody.
E, Zaprosimy e, po prostu wszystkich e, mieszkańców, no bo każdy będzie mógł wzi- e, wziąć w tym udział, ale dzieci i młodzież będą najbardziej w to zaangażowani, ponieważ wtedy, kiedy na przykład e, dziewczyny będą miały doświadczenia chemiczne, e, nasz kolega może mieć doświadczenia fizyczne i to będą wymieniane grupy i kiedy skończymy już wszystko, razem nasz sketch, to będzie to e, ubrane w takie jedno wielkie podsumowanie.
Projekt Zdolne Bestie miał za zadanie edukować w zarządzaniu finansami, a także uczyć zaradności i przedsiębiorczości w praktyce.
Ta młodzież za chwilę przekroczy próg dorosłości, więc wchodzi na wyższy poziom odpowiedzialności, co też się wiąże z wolnością, w tym wolnością gospodarczą, ale jakby wolność, no to prawo wyboru, więc my chcemy zachęcać tym projektem do właśnie tego, żeby brać odpowiedzialność za siebie, żeby próbować nie tylko być pracownikiem najemnym gdzieś w firmie, ale spróbować myśleć o tym jako ja, jako przedsiębiorca, ja jako ten, który bierze te w garść swoje własne życie.
Lokalna grupa działania Krzemienny Krąg podejmuje się wielu inwestycji, ale najcenniejszą jest ta dotycząca młodzieży. Takie działania mają przynieść efekty w przyszłości, ale te efekty dało się zauważyć już podczas realizacji projektu.
Sztuka jest tak poprowadzić też tą politykę samorządową, żeby ta młodzież chciała wracać z tymi właśnie doświadczeniami, z tą wiedzą, żeby oni nie opuszczali tu swojej, mówiąc tak już popularnie, małej ojczyzny, żeby oni później oddawali, że tak powiem, część siebie dla budowania potencjału subregionu, regionu, miejsca, miejscowości, w którym mieszkają. No, ja mam nadzieję, że przynajmniej część z tych osób po prostu zapragnie zostać w swoim macierzystym, macierzystym, macierzystym miejscu.
W projekcie wzięły udział trzy szkoły z powiatu ostrowieckiego i trzy szkoły z powiatu lipskiego. Zwycięska grupa z Ćmielowa na realizację swojego pomysłu otrzymała pięć tysięcy złotych. trzy tysiące złotych za drugie miejsce dostała grupa ze szkoły podstawowej w Pawłowicach. Projekt uczniów ze szkoły podstawowej imienia Stanisława Konarskiego zajął trzecie miejsce. Drużyna otrzymała dwa tysiące złotych. Grupy na realizację swojej inicjatywy mają czas do siedemnastego czerwca. Przypominamy, że już jutro w Liceum Ogólnokształcącym numer jeden imienia Stanisława Staszica odbędzie się dzień otwarty, podczas którego uczniowie szkół gimnazjalnych oraz uczniowie klas ósmych będą mogli poznać ofertę Staszica na nowy rok szkolny. A w czwartek, piątek i w sobotę swoje drzwi dla przyszłych uczniów szeroko otwiera niepubliczna szkoła podstawowa i Liceum imienia Stanisława Konarskiego w Ostrowcu Świętokrzyskim. Przyszli uczniowie szkół średnich, wybierając swoje kierunki, często myślą o tym, kim chcą być w przyszłości, jaki kierunek studiów wybrać. Jak się okazuje, to problem nie tylko młodzieży. Przedszkolaki już teraz dowiadują się, jakie mamy zawody i przygotowują się do odpowiedzi na pytanie, kim chcę być, jak dorosnę. Kim chciałbyś być, kiedy dorośniesz?
Policjantem.
O, a dlaczego?
Bo ścigałbym bandytów. Ja bym chciał być bramkarzem.
A dlaczego chciałbyś być bramkarzem?
No bo dobrze broni.
Przedszkolaki już wiedzą, jaki zawód chciałyby wykonywać w dorosłym życiu, a to między innymi dzięki spotkaniom, które odbywały się przez cały rok szkolny z osobami, które pełnią różne funkcje.
Policjant, leśnik, strażak, była to fryzjerka, była to kucharka, była to pani florystka, była to pielęgniarka.
Zajęcia w ramach doradztwa zawodowego na etapie przedszkolnym to nie tylko spotkania w murach przedszkola.
Dzieci odbywały wycieczki w miejscach, gdzie te zawody były wykonywane, a więc do sklepu, na pocztę, te takie tradycyjne, ale także do zakładu na przykład, do warsztatu samochodowego.
Odejście od tradycyjnych form nauczania spodobało się dzieciom. W ten sposób pomogło im się to również przygotowywać do występu i prezentacji na scenie.
Jest on ciekawszy dla dziecka, dziecko jest zaangażowane, przeżywa to i z pewnością na dłużej pozostaną te zawody w jego pamięci, niż gdyby były tylko realizowane w taki tradycyjny sposób.
Zadaniem przedszkolaków było przedstawianie scenki rodzajowej charakteryzującej dany zawód oraz przygotowanie sylwety prezentowanego zawodu, ale nie byli w tym wszystkim sami. Przez cały okres towarzyszyli im rodzice, którzy razem ze swoimi pociechami wystąpili na scenie.
Jesteśmy im bardzo wdzięczni za zaangażowanie, za wkład pracy, za to, że byli z nami, uczestniczyli w tych naszych podjętych działaniach, organizowali spotkania, włączali się w organizację wycieczek, aktywnie uczestniczyli w próbach, które się odbywały na terenie naszego przedszkola.
My będziemy tutaj przedstawiać same mamy, czyli będzie nas sześć kucharek. Gdzie kucharek sześć, to nie ma co jeść. Ten zawód nie jest nam obcy, ponieważ każda z nas jest mamą i każda z nas gotuje codziennie dla swoich dzieci i dla swoich mężów.
Finałowy przegląd zawodów za nami, ale to nie koniec. Każda grupa wykonała również kukiełki przedstawiające poszczególne zawody. Wkrótce zostanie wybrana jedna z nich, a na zwycięzców czeka nagroda. W Telefaktach powracamy do sprawy nadajnika w gminie Sadowie. W poniedziałek z naszą kamerą byliśmy na sesji Rady Gminy, o czym dyskutowano, przysłuchiwał się Artur Sitarski.
Na prywatnej działce w gminie Sadowie powstaje stacja bazowa telefonii komórkowej. Maszt już stoi i najprawdopodobniej w przeciągu kilkunastu dni zacznie działać. Na jego lokalizację w tym miejscu nie godzą się okoliczni mieszkańcy.
My osobiście do sąsiada nic nie mamy. Też poszła taka fama, że my z zazdrości, jak to się mówi, my absolutnie do pana sąsiada nic nie mamy. Nam tylko chodzi o bezpieczeństwo. Czy jest świadom, czy nie jest, tego nie wiemy. Rozmawialiśmy o tym, stwierdził, że wszystko jest zgodne z projektem, wszystko jest zgodne z prawem.
Maszt ma sześćdziesiąt jeden i pół metra wysokości i stoi w pobliżu zabudowań.
Nie mamy nic przeciwko nowym technologiom, jednak wie, wiemy o tym, że można takie wieże stawiać w miejscach normalnych, z dala od ludzi, a nie pięćset kilka metrów od szkoły lub sto pięćdziesiąt metrów od najbliższych zabudowań, obok nowego, atrakcyjnego osiedla.
Największe obawy mieszkańców Sadowia dotyczą kwestii zdrowotnych i promieniowania, które może mieć niekorzystny wpływ na człowieka.
Problemem jest to, że anteny, które tu podano w projekcie budowlanym, są przystosowane do pracy o mocach dziesięć przynajmniej razy większych. I nie jest tak, że spółki, można powiedzieć, przestrzegają prawa. Spółki non-stop łamią prawo. Mogli wystąpić o pozwolenie dla faktycznych mocy. Komu dzisiaj potrzebna taka mała moc? To ma być dla szybkiego internetu, to moce rzędu tysiąc dwieście watów E I R P, czterysta watów E I R P, to jest fikcja.
Kwestia spornego nadajnika była jednym z punktów, jaki był poruszany na sesji Rady Gminy. Jednym z głównych zarzutów stawianych urzędnikom jest to, że nie poinformowani opinii publicznej o zamiarze powstania inwestycji.
Prawo jest tak skonstruowane, że sieć Play faktycznie mogła uniknąć informowania gminy i tak się właśnie stało. W momencie wydania decyzji pozwolenia na budowę ja dostałam taką informację i ją wywiesiliśmy w odpowiednim terminie i w odpowiednim miejscu, także błędu prawnego żadnego nie ma.
Identyczne zarzuty mieszkańcy formułowali pod adresem Starostwa Powiatowego w Opatowie, które wydało pozwolenie na budowę.
Zawiadomienie o wszczęciu postępowania zostało na Biuletynie Informacji Publicznej zamieszczone, jak również z obowiązkiem ustawowym mieliśmy obowiązek zamieścić na tablicy ogłoszeń w ramach tej, tego sformułowania przyjętych zwyczajowo, co też żeśmy uczynili.
Jak tłumaczyli mieszkańcom urzędnicy, nie mieli oni możliwości zablokowania inwestycji. Jednocześnie władze gminy przyznały, że forma przekazu informacji o planach powstania nadajnika powinna być bardziej powszechna.
To taki może bardziej ludzki błąd, że powinnam mieszkańców poinformować. Powiem też jedną ważną rzecz. Wiedząc, jak tutaj się wszyscy znają, bo znamy się wszyscy, nie uważałam, że sąsiedzi nie wiedzą.
Budowa stacji bazowych telefonii komórkowej to problem powszechny. Identyczna sytuacja ma miejsce chociażby w Opatowie. A jak przyznaje w swoim raporcie Najwyższa Izba Kontroli, brakuje dokładnej analizy oddziaływania pola elektromagnetycznego na środowisko.
Przeprowadzić badania epidemiologiczne ludności. W jakim polu w natężeniu czekają całe osiedla, nikt nie chce tego zrobić. Dla sędziów też jest ważna rzecz, że taki dowód by to przekonał, nie trzeba robić następnego spotkania, wystarczy, że się pokaże.
Według danych Głównego Urzędu Statystycznego liczba stacji bazowych telefonii komórkowej wzrosła w Polsce z ponad trzynastu tysięcy w dwa tysiące trzecim roku do około czterdziestu tysięcy w dwa tysiące siedemnastym roku. Mieszkańcy Sadowia zapowiadają walkę w sądzie o prawo do mieszkania z dala od masztu telefonii komórkowej.
Wczoraj piłkarze K S O tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć przed własną publicznością pokonali zespół Czarny Połaniec i tym samym awansowali do finału Regionalnego Pucharu Polski.
Gratuluję swojej drużynie zwycięstwa. Przeszliśmy do finału, taki był nasz cel. Może, może ta gra nie, za, nie, była, nie było fajerwerków, pięknej gry. Tak naprawdę mówię, ciężkie mecze za nami w ostatnim czasie, troszeczkę w nogach, w nogach było. No i tak jak powiedziałem na wstępie, na pewno waga, waga tego, tego meczu była ogromna, bo, bo, bo tak naprawdę no teraz tylko, no nie ukrywam, że jeszcze będziemy walczyć o, o jak najwyższe, najwyższe wyższe miejsce, czyli czy można jeszcze wskoczyć wyżej w tabeli y, trzeciej ligi, ale no mówię, priorytet, priorytet dla nas teraz jest, żeby, żeby spróbować, spróbować sięgnąć po, y, po ten Puchar Polski i nie ukrywam, że, że nie miałem przyjemności jeszcze jako, jako zawodnik i jako trener zdobyć tego trofeum, także no, no będziemy się starać, no wszystko zrobimy, żeby być przygotowanym jak najlepiej i, i w Kielcach y, zwyciężyć, zwyciężyć. Tak jak Puchar Polski na Narodowym, no to, to jest coś innego niż, niż, niż gdzieś tam w mniejszych miejscowościach, na mniejszych stadionach. Mam nadzieję, że, że kibice nasi dotrą i w dużej ilości i będą nas wspierać, bo tak jak powiedziałem, no będziemy chcieli ten puchar zdobyć. Także, także mówię, zapraszam wszystkich, ale wpierw zapraszam w piątek o dziewiętnastej dwadzieścia dziewięć na kolejny mecz z, z Chełmianką.
Zanim zaproszę Państwa na regionalną prognozę pogody, to jeszcze ważny komunikat. W powiecie ostrowieckim ogłoszono drugi stopień zagrożenia meteorologicznego. O bezpieczeństwie ze strażakami rozmawiał Bartek Gębusia.
Pierwsza zasada, jeżeli w czasie burzy nie, mu-, nie musimy, to nie wychodźmy, przesiedźmy w tym, w tym czasie w domu i jeszcze bardzo ważne, powłączajmy wszystkie urządzenia elektryczne. Przede wszystkim my tutaj co roku napominamy i przestrzegamy mieszkańców. Przede wszystkim niezabezpieczone przedmioty na balkonach usunąć lub je zabezpieczyć, bo wiadomo, gwałtownym i ulewnym, silnym, y, deszczom towarzyszą także silne wiatry oraz, y, burze lub jakieś opady gradu. Także te przedmioty zabezpieczamy na balkonach, y, gdzieś na dachach, zabezpieczamy te przedmioty, żeby one, y, nie, nie stwarzały zagrożenia dla nas, dla nas samych i dla sąsiadów. Oraz w miarę możliwości, powtarzam, w miarę możliwości, ponieważ wiadomo, że nie zawsze to się da tak uczynić, y, próbujemy, pró-, próbujmy parkować pojazdy, auta, sam, auta osobowe czy, czy to inne auta nie pod drzewami, ponieważ no, si-, jeździmy do takich zdarzeń, gdzie musimy usuwać właśnie, mm, drzewa z pojazdów, y, osobowych.
W dzisiejszych Telefaktach to już wszystko. Ja dziękuję Państwu za uwagę, życzę miłego wieczoru. Widzimy się jutro o godzinie siedemnastej trzydzieści. Już za chwilę regionalna prognoza pogody.
Poseł Michał Cieślak, nasz kandydat do Parlamentu Europejskiego, pracowity, odpowiedzialny, szanowany i lubiany. Renata Janik, wicemarszałek województwa świętokrzyskiego.
Znam posła Michała Cieślaka, ufam mu, szanuję go, proszę o Państwa głosy. Michał Cieślak, lista Prawa i Sprawiedliwości, pozycja numer osiem. Jarosław Gowin.
Zawsze w służbie ludziom i Polsce. Michał Cieślak.
Podczas drugiej wojny światowej Polska poniosła ogromne i niewyobrażalne straty. Utraciliśmy prawie pięćdziesiąt procent polskiego terytorium. Prawie sześć milionów Polaków zostało zamordowanych. Polska gospodarka została zniszczona niemal w czterdziestu procentach. Do dnia dzisiejszego Niemcy nie zapłacili Polsce reparacji wojennych. Do Parlamentu Europejskiego idę po to, ażeby walczyć o reparacje wojenne i odszkodowania od Niemiec dla Polski i dla Polaków. dwudziestego szóstego maja proszę Państwa o głos.
Arkadiusz Mularczyk, lista Prawa i Sprawiedliwości, pozycja numer dziewięć.
Prognoza pogody dla Ostrowca i regionu świętokrzyskiego. Dziś w nocy temperatura trzynaście stopni Celsjusza. Wiatr powieje z prędkością jedenastu kilometrów na godzinę, ciśnienie tysiąc siedem hektopaskali. Jutro temperatura siedemnaście stopni Celsjusza, wiatr dwadzieścia trzy kilometry na godzinę, ciśnienie tysiąc dwadzieścia cztery hektopaskale. Prognozowane burze i opady deszczu, biometr niekorzystny.